Pracuje pan w Darłowie czy też w Ustce jako kapitan portu morskiego.
To znaczy w Darłowie jako kapitan portu. No.
Tak, tak, a tu jednak mimo wszystko musi pan pływać i wtedy w takim razie organizuje te wyjazdy.
Samemu się organizuje takie. Samemu trzeba się starać o wyjazd. No jest dużo agencji, które się tym zajmują, ale to też, no... Ja powiem tak, no, tak jak wszędzie, trzeba mieć odpowiedni wiek. No ja już jestem trochę wiekowy, także jest mi w tej chwili trudniej, nie? Ale może mi się jeszcze uda, zobaczymy.
Wróćmy może do tych przesądów. Czy są jeszcze jakieś inne przesądy, może o których nie słyszeliśmy, bo to o kobietach już wiemy, natomiast co jeszcze z innymi przesądami?
No jest dużo przesądów. <clears throat> No na przykład ja nigdy na statek nie wejdę lewą nogą. Zawsze prawą nogą wchodzę.
Pilnuje pan tego.
Pilnuję, tak.
A co jeszcze, gdyby tak... Na co może inni marynarze zwracają szczególnie uwagę?
Każdy ma swoje, także trudno powiedzieć. No akurat no, nie mogę sobie przypomnieć takich ważniejszych przesądów. No na przykład gwizdanie na statku, prawda? Tego się nie robi, bo to się wywołuje sztorm. Nie? Czy na przykład no, na mostku są takie zasady, że nie można się obracać tyłem do okien, bo nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć, prawda?
Znaczy to się technicznie po prostu da robić, że tak...
No da się. Jak ktoś chce coś takiego zrobić, to nie ma problemu.
Jeszcze gdyby miał pan coś innego przytoczyć, może jakieś ostatnie przykłady. Ja tutaj teraz za chwilę oddam głos Państwu. Kto z Państwa ma ochotę zadać pytanie, bardzo proszę o podniesienie ręki do góry i chyba będziecie musieli Państwo podejść, bo nie wiem, czy tutaj mamy mikrofon przenośny, a tutaj ten kabel starczy nam tylko na krótki. Panie Andrzeju, mamy mikrofon?
To ja
Rozpasał się pan, panie Damianie.
mam jedno pytanie.
Tak, to może pytanie od razu w takim razie.
Elżbieta Kromszczyńska, studiowałam w Szczecinie, co prawda nie w szkole morskiej, w latach 80. I w Dalmorze, w restauracji Dalmoru jadłam kolację. Przyszli do mojego stołu, ja jestem po wypadku, muszę bardzo powoli mówić, szczuny, że tak powiem, czyli pracownicy jednego ze statków, kuk i techniczny.
I Kuk do mnie mówi: słuchaj Ela, otwieram zamrażarkę, a tam na końcu gdzieś w ścianie, nie wiem w jakiej, były narkole 40 lat temu. Mówię nie na temat ryb, bo kalmary umiem <laughs> robić, ale naprawdę. I wyobraźcie sobie, co mi powiedział więcej, że to były narkole ze Związku Radzieckiego wtedy, naszym statkiem gdzieś na zachód jeszcze. Także, czy, no na pewno pan tego nie robił, ale czy również sprawdzaliście nie tylko ryby, ale narkole?
To znaczy, <clears throat> na statkach rybackich ja się osobiście nie spotkałem z taką sytuacją.
Dziękuję.
Także nie mieliśmy żadnych jakichś wytycznych, czy mamy szukać czegoś takiego, czy nie.
O.
Poza tym, no, myślę, że to by nie przeszło coś takiego, ponieważ jeżeli chodzi o łowisko, tam by nie było komu sprzedać. Jedynie
To mówię, to leciało, płynęło ze Związku Radzieckiego na zachód polskim statkiem, no szał gwizdka.
no to mogło być na statku handlowym.
Handlowym prawdopodobnie.
No to tak, to jest możliwe oczywiście. No ludzie różne rzeczy przemycają niestety.
Bardzo dziękuję.
Kolejne pytanie.
Domyślam się, że tak właśnie było.
Nie wiem, jak wam zapytać, bo jesteśmy po imieniu, więc zapytam po imieniu. <laughs> Chciałam cię zapytać, Bogdan, jak to jest, jak się jest na statku, jak to jest z miłością, jak to jest z tęsknotą? Czy to ma... <laughs> Czy to jest też tematyką właśnie twoich, to znaczy wiem, że częściowo tak, powieści, poezji. Jak to jest, jak się jest na statku kilka miesięcy i się pozostaje sam ze sobą, jak się spędza ten czas, jak się spędza czas, kiedy dominuje nuda, bo czasami pewnie tak bywa. Wiem, że znasz kilka języków, wiem, że nuda bywa rozwojowa i zazdroszczę. <laughs> Ale chciałabym, żebyś parę słów na ten temat powiedział.
<clears throat> No parę słów mogę powiedzieć. <laughs> Po prostu trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Najlepiej nie myśleć, zająć się jakąś pracą czy jakimś hobby. No, każdy ma swój kalendarz i codziennie tam odkreśla dzień, także po jakimś czasie się patrzy, o jeszcze tyle zostało, także już niedługo. I czas jakoś leci. A cóż.
To było pytanie takie z gatunku podchwytliwych.
Pardon, a czy na statku zaczynał pan już pisywać, czy jakieś notatki na temat książki?
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej.
Szanowni Państwo, bardzo proszę, pytania jeszcze? Tak, bardzo proszę.
Mam do Pana pytanie. Przeczytałam już kilka książek, najbardziej jednak interesują mnie te o tematyce morskiej. Czy myślał Pan może o takiej biografii, ale nie prywatnej, ale służbowej?
Nie, jak na razie nie myślałem. Może kiedyś w przyszłości.
A jakie plany Pan ma w ogóle na przyszłość? Może Pan nam tutaj teraz zdradzi, co Pan jeszcze planuje w najbliższym czasie? O czym Pan by chciał najbardziej napisać?
W najbliższym czasie to bym chciał wydać, bo napisane to już mam parę rzeczy, a wszystko zależy od tego, po prostu od wydawcy, co zostanie przyjęte.
Szanowni Państwo, czy jeszcze jakieś pytania?
Tak, ja mam pytanie.
Tak, bardzo proszę.
Pan był uprzejmy powiedzieć swojej i mojej przyjaciółce, koleżance, jak to z tymi językami jest.
Już podaję mikrofon, już podaję mikrofon.
Czy ma pan kilka tych języków w swojej świadomości i umiejętności? Jakie i w jakim zakresie?
Powiem tak, nauczyłem się kilku języków, jestem samoukiem i tak na przestrzeni lat to, no wiadomo, język angielski jest językiem morskim, czyli to muszę mieć jakiś tam dobry poziom. Oprócz tego znam język rosyjski chociażby z tego względu, że
Że ma pan tyle lat.
no to jest jedna sprawa, a druga sprawa, że też przez wiele lat pływałem, miałem załogi rosyjskie, nie? Ukraińców, Rosjan, także siłą rzeczy trzeba było sobie język przypomnieć i opanować w jakiś tam sposób. A poza tym uczyłem się też języka hiszpańskiego, francuskiego, no tam trochę włoski, portugalski.
Dzięki śliczne.
Ale tak jak mówię, to już no w tej chwili te języki nie są mi potrzebne. Najczęściej w pracy używam język angielski i jeżeli wchodzą statki do Darłowa, jestem pilotem, to najczęściej są załogi rosyjskie, także z nimi rozmawiam po rosyjsku.
Szanowni Państwo, ostatnie pytanie. Kto z Państwa chciał?
To jeszcze ja.
Tak, ale to ostatnie pytanie w takim razie.
Pan Bogusław będzie już dla Państwa dostępny po spotkaniu przez jakiś czas. Mam nadzieję, że...
Ja tylko chciałam zapytać, jak to jest z moimi pacjentami, bo pracuję na oddziale leczenia uzależnień, i jak to jest z osobami, które są uzależnione, bo słyszałam, że jeżeli zdarza się coś takiego jak na przykład delirium tremens albo padaczka alkoholowa, to ci pacjenci są ze statku, no bo wiadomo, że to są rejsy kilkumiesięczne, odwożeni do szpitala na własny koszt.
To znaczy zależy u jakiego armatora, bo jak pływałem w polskiej flocie i właśnie ten statek, o którym mówiłem, że tam było kilka trupów, to myśmy w czasie rejsu mieli co najmniej dwóch gości, którzy właśnie dostali jakiegoś tam pomieszania od alkoholu. I obaj zostali wysłani do kraju. Jednemu się wydawało, że za nim UFO chodzi, kurczę, jakieś tam miał takie zwidy, inny znowu z krzesłem rozmawiał, także to już były takie objawy niepokojące.
Płacili za to?
Tego nie wiem. Tego nie wiem.
Okej.
A jeżeli chodzi o flotę zachodnią, czyli tą obcą banderę, to tam na pewno płacą.
Czyli alkohol przez setki lat jest dalej obecny na statkach. Mimo...
No jest i nie da się tego, pomimo wielu obostrzeń i jakichś zakazów, nie da się uniknąć, bo marynarz, jeżeli nie kupi, to potrafi wyprodukować. Bo na statkach rybackich, no niestety,
Czyli pływają wyjątkowo zdolni ludzie, tak? Na statkach.
na statkach rybackich nagminnie giną cukier, ryż, także no, cóż.
Na koniec, drodzy Państwo, zapytam jeszcze o jedną rzecz, która mnie osobiście bardzo ciekawi, o piratów. Czy Pan kiedykolwiek spotkał się, widział, być może nawet z daleka, czy słyszał jakieś historie o piratach, którzy atakowali statki?
No tak, oczywiście, słyszałem. No, mój kolega był porwany przez piratów, on był kapitanem na największym statku, na największym tankierze świata, ale ja go nie, od czasów studiów, nie, gdzieś tam się spotkaliśmy na dalekich łowiskach na Alasce. Ale w każdym razie ja 2 lata temu byłem na statku na Dalekim Wschodzie, tak jakoś przypadkowo trafiłem na takiego chłodniowca i no myśmy w drodze do naszym przeznaczeniem, myśmy płynęli z Tajlandii, a portem przeznaczenia był port na wyspach, to było w Mikronezji. W każdym razie my jak przechodziliśmy przy Wyspach Filipińskich, to musieliśmy uważać i staraliśmy się jak najszybciej przejść, bo tam były przypadki ataku przez piratów. A całe szczęście, że akurat tam się kręciły filipińskie okręty wojenne, także no, było bezpiecznie.
No to myślę, że tutaj jeszcze nie jedną ciekawą historię mógłby nam Pan opowiedzieć. Ja mam nadzieję, że będzie Pan dostępny dla naszych gości jeszcze co najmniej kilkanaście minut po spotkaniu. Drodzy Państwo, a na dzisiaj to by było tyle. Moim i Państwa gościem był Pan Bogusław Janiczak. Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję.
A Państwa zapraszamy bardzo serdecznie do stolika, gdzie można nabyć książki Pana Bogusława z autografem. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję.